Do pana burmistrza no, wpłynęła no, do mnie skarga na bezprawne i antyobywatelskie działania urzędników i służb samorządu no, terytorialnego i, i miasta Kolno, no, podległych panu burmistrzowi miasta Kolno. Ta skarga była wysłana przez panią. Chciałbym się zapytać, jak się, się pan by mógł do tego odnieść, bo już, bo już, bo już wysłuchałem jednej strony i chciałbym usłyszeć, co pan myśli o tej sytuacji. Nie wiem, czy tylko ja to, to dostałem, czy, czy wszyscy
Żeśmy nie dostali.
radni, w sensie państwo.
Myślę, że nawet premier to dostał.
Właśnie jest też zainformowany, że
No, premier to wypytał nawet.
A jakiego rodzaju skarga to jest?
Proszę Państwa, znam tę sprawę. To nie jest sprawa dzisiaj jeszcze, że tak powiem, w mojej bezpośredniej kompetencji, bo zarządcą cmentarza jest P U K. Sprawa jest poważna i, i, i niepoważna. Z jednej strony poważna, bo stwierdzenia w tej skardze są takie, no powiedzmy, obciążające pracowników P U K-u, z drugiej strony nie ma żadnych dowodów na to, że tak było. Sprawa dotyczy cmentarza i powiedzmy też sobie szczerze, że na cmentarzu jest tak, jak jest. I zastanawiałem się właśnie, czy nie po, tych, po, po tej sprawie, czy nie jednak nie wydać tych, nie wiem, stu tysięcy i nie zrobić tak, jak jest już w dużych aglomeracjach, tak? Bo ten cmentarz mamy jeden, mamy spory, on się rozrasta od wielu lat. Nie mamy bazy komputerowej, nie mamy podkładu geodezyjnego, na którym naniesione są bardzo szczegółowo i precyzyjnie dane. Poza tym no, trzeba by zrobić bazę, elektroniczną bazę, uruchomić taki, taką na, na stronie, czy to no, P U K-u załóżmy, że na, tak naprawdę można sobie kwaterę nabyć w internecie, tak? Czyli mamy plan cmentarza, mamy elektroniczno z podkładem geodezyjnym, numery działek i tak dalej, i tak dalej, wytyczenia, wtedy trzeba było zrobić, no to koszt by może był większy trochę, ale myślę, że za sto tysięcy to byliśmy w stanie zrobić, nawet może taniej, byśmy byli w stanie zrobić opracowanie przynajmniej programu komputerowego i geodezyjne rozrysowanie kwater wraz z nazwiskami osób, które są tam pochowane. Widziałem to, więc myślę, że tu nie obowiązuje I, i, i tajemnica danych osobowych, <clears throat> bo czasami, a jeżeli nawet nie udostępnienie, bo ja widziałem to w, w magistracie, to przynajmniej jest dla pracownika bardzo łatwo, bo przychodzi człowiek i na przykład pyta, gdzie jest mój grób, tak? No więc urzędnik wchodzi, wpisuje dane i już określa, ta alejka, numer alejki, wtedy można by ponumerować alejki, tak? Pierwsza, druga, dziesiąta, główna, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i byłoby to proste. Yy, można by też, yy, że tak powiem, wtedy po dwudziestu latach, bo mamy często groby, które są bardzo zaniedbane i od kilku lat na przykład ktoś nimi yy, w ogóle się nie opiekuje. Z, z powodu braku tego systemu trudno jest wyłapać to wszystko. Natomiast ten system automatycznie yy, od razu pokazuje, skończyła się umowa dzierżawy na dwadzieścia lat, tak? Proszę bardzo, drukuje nam kwit, tak? I yy, wysyłamy kwit. Jeżeli przez okres trzech miesięcy, czy tam po dwudziestu pięciu latach chyba, tak to jest, no to wtedy grób ulega rozbiórce i jest nowe, nowa kwatera, tak? Trzeba powiedzieć, że my nie mamy wysokich opłat za, za dzierżawę, bo my mamy dwieście złotych na dwadzieścia lat i sto pięćdziesiąt złotych za wytyczenie miejsca, czyli za, za, za wskazanie tego miejsca. To jest trzysta pięćdziesiąt złotych. No, przyjąć, że, że tu w, w sąsiednich cmentarzach, nawet parafialnych, jest to dziesięć procent przeciętnie od, od wybudowanego pomnika, tak? To, to jest tysiąc złotych, tak? Czyli proszę zobaczyć różnicę. Na pewno cmentarz nie zarobi też na, na, na czy inaczej, opłaty cmentarza nie, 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 nie pozwolą na wyremontowanie, zrobienie tego systemu, ale podnoszenie tych opłat też będzie bulwersowało środowisko i nie wszystkich będzie stać, bo jest, wiemy, jaka jest sytuacja niektórych mieszkańców Kolna, tak? Czyli takiego złotego środka nie ma, więc należałoby to wygospodarować z budżetu i zrobić to. I nie wiem, czy naprawdę szybko nie przystąpić do tych prac, bo te właśnie problemy tego typu są powodem takich konfliktów. Moim zdaniem, yy... zresztą nie będę się wypowiadał, jest od tego prezes, yy, prezes Pułku, proszę się zwrócić do prezesa. Prezes mi dał wyjaśnienia. Wyjaśnienia są takie, iż to yy, pani, państwo nieprawnie zajęli około metra placu, nie mieli na to umowy, nie mieli żadnej ustnej umowy, nie płacili za to ani grosza, nie było jakichkolwiek podstaw do tego, co oni twierdzą, że pracownicy pułku czy zakładu wtedy kopalnego wytyczyli im tę część działki i powiedzieli, że oni mogą to sobie zagospodarować.
W związku z tym, że rozszerzamy zablokowaną część cmentarza w stronę Nowej Bramy, bo ona była zablokowana, znaczy było tam zapisane miejsce dla V I P, tak? W tej chwili uruchomiliśmy to i każdy, kto zgłosi się, może w tym miejscu grób wykupić, tak? Miejsce na grób. No, powstał konflikt, no bo skoro, skoro trzeba rozebrać teraz ten klomb, no to państwo robili to legalnie, ale żadnych dokumentów na to nie posiadają. Nie potrafią wskazać, kto teoretycznie im pozwolił zagospodarować to miejsce. A nawet jeżeli ktoś to zrobił, to zrobił to bezprawnie, bo regulamin cmentarza wyraźnie określa, co, gdzie i komu wolno. Natomiast rzeczywiście porządku tam nie ma i trzeba by ten porządek wprowadzić, a można go wprowadzić tylko w taki sposób, jak mówię, czyli bardzo precyzyjne usytuowanie kołków rozgraniczających. Oczywiście stan ten, który jest, nie do końca będzie z tym, który powinien być się zgadzał, bo tam stoi pod kątem jeden pomnik taki, drugi taki. Ale to też y, trzeba by uregulować właśnie w ten sposób, że jeżeli robimy już podkład geodezyjny, to zalewamy bardzo sztywno kołeczki w ziemi, dwucentymetrowe czy trzycentymetrowe betonowe i tylko na bazie tych kołków można y, poruszać się w zakresie kwatery. A kwatera dwuosobowa ma szerokość dwa i pół metra, tak?
O wyjaśnienia prezesa P U K u odnośnie skargi, jaką złożyła pani. Zostało to no, wyjaśnione, czy jest w trakcie i jeśli nie, to proszę o gruntowne no, przebadanie tej sprawy i no, tej, no, jakieś sumienne podejście do tej sprawy. Dziękuję.
Ja może też odpowiem tak w skrócie, ponieważ to pismo było skierowane również do mnie, ja je przekierowałem do prezesa. Chodzi o to, że są roszczenia co do ziemi, tak? Według prezesa Łuby nieprawnie zajętej, według państwa zajętej zgodnie z prawem. Nie przedstawiono na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, żadnych dokumentów, żeby odbyło to się tak, panie prezesie, zgodnie z prawem. Nie ma żadnego dokumentu, który umożliwiałby dzierżawę tego terenu przy grobie. Chodzi o klomb przy grobie, który sobie bez kilka osób czy kilkanaście osób na, na cmentarzu wykonało bez jakiegokolwiek pozwolenia, bez uzgodnienia, bez zapłacenia za dzierżawę, bo przecież Jest regulamin cmentarza, on obowiązuje, są miejsca, które się wykupuje. U nas te opłaty są bardzo niskie, bo miejsce dwuosobowe to koszt dwieście złotych na dwadzieścia lat. Ja tylko powiem, że na sąsiednich cmentarzach ta kwota e, wynosi około tysiąca złotych, a w przypadku e, postawienia nowego pomnika to znowu dziesięć procent od wartości pomnika. I to tyle. I sprawa, panie prezesie, jest w sądzie? Nie, chyba.
U premiera.
U premiera i skarga do premiera. Zobaczymy, co odpisze pan premier. Będziemy czekali na rozstrzygnięcie sprawy. Tak. Jeżeli